Małgorzata Rozenek pokazała przebranie na Halloween. Fani przecierają oczy. WOW. Małgorzata Rozenek zachwyciła Halloweenowym przebraniem. Śmiem twierdzić, że to nie jest jej ostatnie wcielenie w tym roku. WOW, piszą podekscytowani fani, komentując zdjęcia, na których celebrytka wygląda niemal identycznie jak jedna ze światowej sławy gwiazd. Spójrzcie tylko na te zdjęcia. Halloween na dobre zadomowiło się w Polsce, jedni chętnie przebierają się za różne postacie filmowe, bajkowe czy znanych artystów i chętnie biorą udział w imprezach, inni wciąż podchodzą do tego dnia z dystansem. Wśród gwiazd nie brakuje entuzjastów, Julia Wieniawa czy Natalia Siwiec chętnie pokazują swoje halloweenowe kreacje, a Maffashion przekonuje, że to świetna okazja do zabawy i kreatywności. Jednak niektórzy celebryci, jak na przykład Edyta Górniak, podkreślają jednak, że wolą tego dnia zachować spokój i duchowy nastrój. Do pierwszego grona należy Małgorzata Rozenek. Za kogo przebrała się w tym roku? Za kogo przebrała się Małgorzata Rozenek? Małgorzata Rozenek od lat dekoruje dom na Halloween, by 31 października móc celebrować ten dzień razem z bliskimi. Gosia przebierała się już za Morticię Addams oraz Diabolinę, a teraz przyszła kolejna. Kris Jenner. Dlaczego postawiła na matkę znanych celebrytek? To był rok zmian, dla mnie i dla Kris Jenner, dlatego wybór tegorocznego halloweenowego przebrania był prosty. Ale nie tylko my wzięłyśmy życie w swoje ręce, a raczej w ręce i skalpel naszych lekarzy. 8 niezwykłych kobiet też odważyło się na zmianę, prawdziwą, z serca i głębokiego przekonania, że to dopiero początek. I choć Halloween to czas masek, my pokażemy, jak wygląda odwaga bez żadnej z nich, napisała Małgosia, zachęcając do oglądania premierowego odcinka jej nowego show bez kompleksów. WOW. Bardzo udane przebranie, od razu poznałam, kto to, napisała jedna z fanek Gosi.
Jaka zmiana! Szok. I te włosy tak pasują, dodała inna z internautek. Warto podkreślić, że zarówno Małgorzata Rozenek, jak i Kris Jenner należą do kobiet, które otwarcie mówią o swoim zamiłowaniu do medycyny estetycznej. Nie tak dawno amerykańska gwiazda ponownie zdecydowała się na lifting twarzy, który, co tu dużo mówić, odjął jej dobrych